Let the darkness take control.
Cześć, witajcie w szóstym odcinku serii Outriders. E, jak pewnie już zauważyliście na samym wstępie, moja postać się troszeczkę zmieniła, ponieważ jest to mężczyzna. E, da się zdjąć, tu się zdejmuje. Jak widzicie, jest to mężczyzna. Jest to moja pierwsza postać e, w tej grze z levelem siedemnastym, z poziomem e, siedemnastym. E, I zmieniam tę postać, ponieważ no skillami ognistej postaci troszeczkę no źle mi się grało, to tak nie, nie czułem tej przyjemności z rozgrywki grając e, to, to takiej przyjemności jak grałem tą postacią e, posiadającą właśnie e, takie umiejętności, które bardzo mi się spodobały i jeśli nie macie nic przeciwko, po prostu sobie zmienię postać na, na tą moją obecną e, i będę tak kontynuował rozgrywkę, aby nawet możecie doświadczyć, e, zobaczyć jeszcze um, te umiejętności drugiej postaci. Tutaj mam odblokowane aż tyle. No i widzicie, takie tutaj są różne umiejętności. Ciekawsza manipulacja czasem. Takie coś. Ta postać ma umiejętności. No i poczytajmy sobie tutaj, no zapomnij mniej więcej, co to tutaj robię. A to wiem. Mhm. No ja mam podstawowe trzy. A to to jest ostrzałowcy. A to jeszcze nie wiadomo. A to co jest? Skradziony czas. Aha, nie, no dobra. Na razie będę kontynuował tymi. No i skończyliśmy mniej więcej w tym momencie, więc będę kontynuował stąd. Lećmy na... Yy, jedźmy na Orle Szczyty.
Nie cierpię tego miejsca.
Bo tam musimy poszukać dosyć, dosyć wysoko położonego punktu, żeby namierzyć częstotliwość, która już została trzydzieści jeden lat temu już była nadawana. Dobrze.
To ta wieża?
Tak, ale kolejka linowa nie działa. Możesz spytać żołnierzy, czy można ją uruchomić.
Co to był za dźwięk do cholery?
Może nie będę gasił silnika.
No i oczywiście po uratowaniu Zahediego e, może nam ulepszać broń.
Spodziewałem się w okopach jest zimno. Nie wiem, jak ci żołnierze są w stanie to wytrzymać tak każdego dnia.
Tworzyć chyba, chyba się nie da tworzyć broni. E, na przykład widzicie, tą broń sobie bardzo ulepszyłem.
Muszę to zrobić. Jeśli...
Tutaj nie ulepszę na razie tych atrybutów, ale można zmienić skille i tak dalej, i tak dalej. Jest to dosyć potężna broń.
Oczywiście nie ma pewności, że uda nam się stąd namierzyć jego źródło. Ale nie mamy wyboru, musimy spróbować.
Dobrze. E, u niego można oczywiście ulepszyć broń powyżej swojego
A widzę ich! Są tam na grani.
powyżej swojego poziomu. Tak widzicie, moja snajperka miała poziom dziewiętnasty. Dobrze, no to kontynuujemy misję.
Kolejka linowa do wieży radiowej. Jest sprawna?
Odkąd rebelia przejęła kontrolę, mają wagonik po swojej stronie. Może jeśli powiesz, bardzo proszę.
Dzięki, spasuję. A drugi wagonik?
Odpuściłabym. Przejeżdża za blisko wulkanu.
Jest aktywny?
Od czasu do czasu splunie lawą, ale czai się tam coś o wiele mniej naturalnego.
Okej. To o co chodzi z tym wulkanem?
Cokolwiek tam jest, nawet buntownicy trzymają się z daleka. Przypłaciliśmy tę wiedzę. To coś kryło się we mgle i ściągnęło ich w dół klifu, rozsiewając płomienie. Sama tego nie widziałam, tylko słyszałam krzyki. Zanim ściągnęliśmy wagonik, w środku zostały tylko krew i popiół.
Czyli muszę najpierw rozprawić się z wulkanem, zanim użyję kolejki linowej.
Jaja se robisz? Życie ci niemiłe, czy co?
Powiedz mi, jak się tam dostać.
A, posłuchaj. Jestem kapitan Dunham. Jest ścieżka, która wiedzie w góry. Jest tam czego się bać, owszem. Tylko nie wiemy czego.
Okej. No tak dowiedziała się, że jesteśmy że jesteśmy gangsterem. No to od razu zmieniła zdanie. Dobrze, chodźmy tutaj. Nawet mój strój troszeczkę jest dostosowany do, do tego klimatu tutaj. Dobrze, no chociaż góra troszeczkę bardziej na pustynię.
Co powiedzieli żołnierze?
Że kolejka linowa to jedyna droga do wieży radiowej. Jak bardzo jej potrzebujemy?
Obawiam się, że to jedyne miejsce z takim zasięgiem. Jeśli nie użyję twojej częstotliwości z tej wieży, by znaleźć sygnał, to możemy odpuścić.
To lepiej się rozgość. Zostaniemy tu przez jakiś czas. Ja mam randkę z wulkanem.
No dobrze. Zwiększyłem troszeczkę poziom trudności, więc e, zobaczymy, jak pójdzie. Jak coś, to się obniży. Amunicję mamy full, więc idziemy zobaczyć, co tam jest. Mapa? Jest tu mapa jakaś? No i żelazo. Albo tytan. Bo później już zaczyna z tego lecieć e, tytan. Z tych złóż żelaza. Dobra, to tu nic nie ma. Okej, to jakiś dymaczek. Dobrze. Ups. Okej. Żelazo. Gdziekolwiek to ma głowę. Czy cały punkt. O, hełm Outriderów. Wezmemy. Hełm i złom. Okej. Dobrze. Zobaczmy ten hełm na szybko. Oj. Eee, wolę to, co mam. No widzicie, jest kozak.
Jakiś ptasiunio. Chyba liczę na dętkę. Ups. Ale to był bosik, co? Uuu, shit. E. Nie, ziomeczko. No, tak mniej więcej wyglądają moje umiejętności. Trójeczka potrafię się przeteleportować za przeciwnika. Jedyneczka to jest po prostu cofnięcie w czasie jakby przeciwnika i zadanie mu wysokich obrażeń. A mogę użyć tego dwa razy. A dwójka to stworzy mi pole czasowe, w którym czas biegnie bardzo powoli. Więc mam wiele czasu na uniknięcie kul i tak dalej, i tak dalej. No ale lećmy dalej. Są takie żelaza, skrzyneczki. E, chyba nie ma. Z tego co widzę to... O, jest tutaj jedno. Opsnijmy. A dosyć trudni byli. Wcześniej wydawali mi się łatwiejsi. Chyba, nie pamiętam już. Mm-hmm. Dobra, no to lecimy dalej. Wejście do wulkanu tu jest. Znaczy, że zbliżamy się do naszego kolegi.
Bez jaj. Jak wielkie mogą urosnąć?
Praktycznie każde stworzenie na tej planecie przeszło gwałtowną ewolucję od czasu naszego lądowania, stając się groźniejsze. Nie wiadomo tylko, czy przystosowują się do nieprzyjaznych warunków anomalii, czy to ona je zmienia.
Jaką to nam robi różnicę? Po prostu trzymajcie się z daleka, żeby nie mogły was zjeść.
Oj, zapomniałem, że teraz jeszcze go nie zranię. Dobra. Eee, oczyścić gniazdo. O, ty chamie. Taki kozak z ciebie, co? A, no i im większy poziom trudności, to tym lepsze są przedmioty. Więc opłaca się dosyć e, podnosić poziom. Na przykład patrzcie się, tutaj mam pełno takich e, zbrojek na siebie. Pancerz klat na klatę. Pancerz wspomagany. No, dosyć fajnie wygląda. A tutaj co tam mamy? I sobie wymienimy nasz cyk. Oczywiście dostałem useless umiejętność, bo ja takiej nie posiadam aktualnie. No i tutaj co? Dobra, na razie nie ma nic tutaj lepszego. Pedro! Widzę. O kurczak. No, nie załatwieni. Lecimy teraz do...
To miejsce nie jest naturalne. Co mogło je stworzyć?
Okej, te bajce są dosyć niebezpieczne, małe ziomeczki. Można go czasem nie przyuważyć. No i zrobić bang bang. Okej, tu mamy... Jedziemy do gniazda. Chodź tu. Pasożycie, rozprawię się z tobą. Poprzednio udało mi się dosyć szybko zabić. Zobaczymy, jak tutaj teraz to pójdzie na wyższym poziomie. Obawiam się, że mogę co najmniej raz zginąć. Cyk. No jesteśmy. Witamy kolegę. Wszyscy się cię boją. Zobaczymy, jak sobie ze mną poradzisz, kozaku.
Mówiliśmy się szybko, prawda?
A! Shit. Jezu, jesteś szybki ty.
Trzeba ruszać dalej.
A!
Uff. Ledwo. Pierwszą rundę. A już amunicji nie mam. No zarobiście. A, na którą się zmieniała broń. Aha. Zginże w końcu, no.
No. Druga runda była troszeczkę prostsza. A po prostu jeszcze troszeczkę lekko. O, właśnie. No i ostateczna forma. Jakiś chrobok. Ale wziąłem cały punkt, więc można brać. No ta parka dosyć mocno. Jak się celuje całe punkty. Ostatni strzał, ziomeczku. Boom, bitch. Lepiej nie wstawaj. Tytan, skóra. Więcej tytanu. Hełmik. Okej. Załatwiony. Możemy jechać kolejką tam, gdzie <clears throat> nie mogliśmy, ponieważ on podobno spalał wszystko, co tą kolejką jeździło. Pozbyliśmy się jej problemów.
Kapitan Dunham. Wulkan nie będzie już problemem.
Dokładnie.
Bestia nie żyje? To niewiarygodne. Niesamowite. Zaraz wydam rozkaz natychmiastowego przygotowania kolejki linowej.
No oby. Już tam jadę. No dobrze, ale myślę, że drugą część tej misji zrobimy w kolejnym odcinku. A teraz skończymy na tym, co mamy tutaj. No i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, miłego dnia, no i cześć!